Zdobywamy Wrocław. Mount Everest. <laughs> Na filmik nagrywamy, nie? Hello!
Hello!
Zdobywamy Wrocław. Najwyższe miasto w Polsce. Chyba. Chyba nie. Ale na pewno najbardziej zakorkowane. Przynajmniej w ciągu roku. A teraz jest początek roku, więc dopiero się zbierają. To jeszcze pusto jest. Spider-Man! No gdzie uciekasz? Chodź do, do Spidermana. Gdzie są twoje oczy?
Tu.
O, kawosze, czekoladowe kawosze. Jutro ma. Mm. Tak, bo ja potrzebuję teraz rękę z powrotem.
Siema Maryka, siema Oliwier.
Cześć!
Co, buzie?
Ale trafiony! Nie, za duże będą wszystkie.
Idealne.
Pewnie, że idealne. Urośniesz do nich.
No. No tak.
<laughs>
W ogóle nie trafiłaś się na ucho.
No bo są za duże, synu.
No to sobie...
A pokaż. Ej, zdjęcie ci zrobię, tylko mama, niech mama odsłoni. Ania nam prawdopodobnie za chwilę urodzi.
<laughs> Jeszcze nie, rybę zjem.
To. A, a te skurcze co chwila, to co?
No weź! <laughs> Torbę mam niespakowaną. Kasjerki nie cierpią, jak się dotyka terminali. Ona, pa ona paragon dała wcześniej.
Zupełnie nie wiem, o co chodzi.
Tylko się pytała później, wychodzi ci potwierdzenie płatności z terminala.
Po co ta nienawiść?
<laughs> Bo ci mówię, nie dotykaj terminala.
Nie wiem, o co ci chodzi.
<laughs> Kurczę, kłamczu.
Ty mówisz na ciepłym, a mi zimno w tyłek. To zmarznięte jest wszystko.
Możemy iść tam koło ognia siedzieć. Chodź. Będziemy patrzeć, jak ludzie jedzą.
Przy ogniu jest trochę cieplej, nie? Jadłaś do tej pory białego dorsza i się nim najadłaś, to jakbyś jadła czarnego dorsza, to byś mogła się nim nie najeść. To jest takie ryzyko, tak?
Nie, że mi nie posmakuje. I go nie zjem, to będę głodna.
No. Nie wiem, ja nie mam takich problemów. Jak mi, mi nawet nie smakuje, a jestem głodny, to po prostu zjadam.
Ja nie.
Jesteś wybredna.
Jestem.
Może w ten sposób właśnie dziewczyny utrzymują lepszą wagę.
Możliwe.
Pokaż, co my tam mamy.
A, buła spadła.